To jest dobre. To ja jutro pojadę. O, będę, bo jutro na terapię pójdę, będę jechał do księgowego, zajdę, papiery zabiorę i po prostu przywiezie się i kurwa coś się stoi.
Tak.
I powiedz mnie ten.
No.
Radek.
Ja tak wytargowałem.
Radek.
No.
Powiedz, że niektórzy mówią, o kurczę, tylko nie nagrywaj tego.
No dobra.
A to mnie...
A teraz będę miał 5.
Ale ty kurwa, weź, kiedy ty znajdziesz te papiery? To on całe życie będzie stał ten?
A nie stoi, kurwa.
Niech stoi, a pieniędzy nie dostaniesz, no. A jak papiery znajdziesz, to pieniądze dostaniesz.
Wiem.
No.
Poszukam to wiesz.
A nie tylko pod bramko i żeby rzucali tam. Stali i rzucali spod bramki.
Ale co?
No frajerzy pieniądze. Spod bramki.
Dobra, trzeba jechać już.
A byliście w Zodiaku już, czy nie?
Nie, teraz na pocztę muszę za światło zapłacić.
A, szefa widziałem.
Tak? A ile?
W niedzielę chyba, nie, czy w sobotę.
Później jechać.
Szefa widziałem na tym.
W Zodiaku.
Tak.
No, no. Mówił, że nie dał rady się ukryć, tak.